Dzień dobry, dzień dobry moi mili, witam Was na naszym kanale. Dzisiaj jesteśmy na kolejnym montażu pompy Acond, a z nami jest Mikołaj, nasz instalator, który tą pompę instaluje. Mikołaj, fajnie, że udało się dzisiaj tutaj dojechać, choć jest to kawałeczek od naszego domu, ale powiedz mi, na jakim etapie jesteście w tej chwili? Bo wiem, że wczoraj zaczęliście po południu montaż. Jak dzisiaj tak. wygląda, jaki etap mamy?
Znaczy ogólnie plan jest taki, żeby dzisiaj montaż zakończyć, a etap mamy, jesteśmy w trakcie spinania, spinania całej kotłowni. Z grubsza mamy już wszystko przygotowane, zostało nam w sumie parę gięć, pozaciskać instalację, zalać wszystko wodą. Także idziemy do przodu.
Tak, <laughs> e, bardzo fajnie. Wiem, że dzisiaj jesteś umówiony też z serwisem Aconda, bo jest tak zrobione w Acondzie, że jest pomoc przy uruchamianiu jakby tej pompy ciepła.
Tak,
Czy to coś możesz powiedzieć, jak wygląda współpraca z serwisem Acond?
tak jest.
Bo to często pytają klienci po prostu, jak wygląda serwisowanie tej pompy, mhm. opieka nad tą pompą.
Tak.
Jak to wygląda z Twojego punktu widzenia?
Znaczy z mojego punktu widzenia jako instalatora, ja, ja jestem bardzo zadowolony, przynajmniej na razie. Jest tak, że serwis Aconda dla nas jest bardzo przyjazny, w sensie takim, że kiedy kontaktowałem się dzisiaj typowo z serwisem Aconda, żeby dać im znać, że będziemy pompę dzisiaj uruchamiać, czy ktoś byłby skłonny nam pomóc ją skonfigurować, powiedzmy, że hipotetycznie późnym wieczorem. <laughs> Pan...
Padły godziny dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga.
Tak, padły takie godziny, to jest taki najgorszy, najgorszy scenariusz, natomiast pan z Aconda, gdybym go widział, to powiedziałbym, że z uśmiechem, natomiast słyszałem, powiedział, że nie ma najmniejszego problemu, żebyśmy dzwonili, kiedy potrzebujemy.
Tak.
Oni pompę nam...
Tak, a powiedz mi, jaki jest w tej chwili, jaki w tej chwili jest zrobiony zestaw, bo to nie jest już pierwsza pompa, którą montujesz Aconda. W tej chwili masz taki bardziej, powiedzmy, zacny zestaw.
Zestaw premium. Mhm, tak, zestaw premium. Mamy tutaj szafę hydrauliczną z IzziFasta. Oprócz tego, że jest to szafa hydrauliczna, to jest to dodatkowo szafa dwuobiegowa, e, dwustrefowa, tak? Mamy tutaj osobne sterowanie temperaturą na górę i na dół. E, w związku z czym mamy też dwa sterowniki do Aconda, do autoadaptacji ichniejszej, e, więc e, oprócz tego mamy też całą kotłownię złożoną w miedzi.
Tak.
To po raz kolejny powtórzę, jest to wersja mocno premium.
Tak. Nie dość, że pompa ze stali nierdzewnej, szafa ze stali nierdzewnej, zbiornik ze stali nierdzewnej, to instalacja zrobiona w miedzi.
Mhm. Tak. Tak jest, dokładnie.
Więc tutaj powiem Państwu, Domu już nie będzie, a pompa i to, co jest w środku, będzie, yy, będzie stało. Tego życzymy klientowi.
Nie, oby tak. Mhm.
Ale powiedz mi jeszcze, bo musimy troszkę wyjaśnić, bo niewiele osób też na oglądający film będzie kojarzyło, co to znaczy, że jest sterowanie dwus, dwustrefowe.
Mhm.
Czy możesz jakby powiedzieć, dlaczego właśnie to jest zastosowane tutaj, twoim zdaniem? Bo to klient chciał.
Tak, tak, oczywiście. Klient chciał y, mieć możliwość osiągnięcia różnej temperatury na dwóch różnych kondygnacjach, tak?
Tak.
Możemy na dole puścić sobie temperaturę na podłogówkę wyższą, niższą, na górę analogicznie, dzięki czemu klient będzie mógł osiągnąć sobie taki komfort termiczny, jaki mu pasuje.
Pasuje. Tutaj też Mikołaj wspomniał o funkcji, bo e, ja znam tylko dwie pompy, co mają funkcję adaptacji, to jest Mitsubishi Zubadan. Tak. Jesteś specjalistą e, najlepszym, jakiego znam od, od Mitsubishi. E, i tam też jest adap- autoadaptacja, tutaj w tej pompie też jest autoadaptacja.
Nie przesadzaj. Tak jest.
Na czym to polega? Po prostu urządzenie, jak jest uruchamiane, to uczy się budynku. Ona go lekko ochłodzi, lekko przegrzeje i algorytmy patrzą, co się dzieje na tym budynku i potem dostosowują swoją pracę. Można to nazwać e, automatycznymi krzywymi grzewczymi?
Tak, myślę, że tak, no bo de facto to są automatyczne krzywe grzewcze, tak? Jest tak, że pompa monitoruje sobie temperaturę w budynku, wpływ temperatury zewnętrznej na y, temperaturę na zasilaniu, na powrocie, to w jaki sposób reagują nam pomieszczenia, znaczy pomieszczenia to też y, złe słowo, w jaki sposób reaguje nam miejsce, w którym zamontujemy sterownik na y, właśnie zmianę temperatury zewnętrznej, zmianę temperatury zasilania i powrotu, więc y, de facto tak, są to automatyczne krzywe grzewcze.
Powiedz mi jeszcze, Mikołaj, bo jak Państwo widzą, bo tak jest nastawione, że widać e, jakby podstawę tej pompy ciepła, tą, te, te ławy, że tutaj coś, coś nie pasuje. <laughs> Co tu się wydarzyło?
To y, z tego co wiem, jest to y, trzecia pompa ciepła, która miała się znaleźć, y, właściwie trzecia, która się znalazła u klienta.
Czy były spisywane umowy na kolejne, a na końcu klient decydował się na Aconda, tak.
Tak. Koniec końców wygrał Acond. Tak, dokładnie. Tutaj pierwszy fundament jest przygotowany pod jednostkę L G na R dwieście dziewięćdziesiąt. Jest troszeczkę, troszeczkę węższa od, od Aconda, przez co tutaj na życzenie klienta założyliśmy takie profile, które klient nam dostarczył. On finalnie chce sobie to zrobić, takie profile ze stali nierdzewnej, żeby to współgrało tutaj ze stylistyką samego urządzenia, więc wyszliśmy z tego.
Tak. I tutaj też, też musimy o tym powiedzieć, bo Państwo tego nie widzą, ale tutaj z tyłu mamy przyłącz pompy do budynku, też nie będzie w sposób taki tradycyjny zrobiony.
Tak jest. Tak, my raczej jesteśmy fanami rozwiązania, yy, w którym pompa nie jest na sztywno połączona z budynkiem, żeby zmniejszyć, yy, zmniejszyć drgania, zmniejszyć wibracje, zmniejszyć hipotetyczny hałas, który mógłby się przenosić do, yy, do budynku.
Tutaj pompy Acond absolutnie nie są jakimiś urządzeniami, które hałasują, powiedziałbym raczej, że są bardzo ciche. Natomiast jest tak, że nawet odrobina wibracji, która mogłaby się przenosić po rurach, które, po raz kolejny powiem, mamy tutaj rury miedziane, więc gdyby, gdybyśmy mieli jakieś wibracje, one po prostu przenosiłyby się, byłoby je troszeczkę słychać w budynku.
Tak.
Dlatego mamy tutaj zastosowane węże elastyczne do przyłącza, które zresztą ja jestem w stanie wyciągnąć i, i pokazać.
O. Tak. <laughs> Dziękuję Ci bardzo. To jest jeszcze jeden plus, bo tutaj, tak jak Mikołaj powiedział, że klient będzie potem samodzielnie przerabiał ten, ten, ten stojak.
Tak jest.
Pompa waży dwieście dziesięć kilo i dzięki temu mocowaniu, czyli nie jest to sztywne mocowanie, tylko będzie można pompą manewrować po prostu i, i to w niczym, w niczym jakby nie zaszkodzi.
Tak jest. Tak. No tak, nie będzie sztywnego połączenia.
Okej. Tutaj to jest zainstalowana pompa ciepła Acond Grandis, bo są dwie wersje, Acond Grandis, Acond Pro i tutaj jest sprężarka Haili Hitachi. Pompa ma bardzo dużą rozpiętość, w zaokrągleniu jest od czterech prawie do, do osiemnastu jakby kilowatów, ale to już odsyłam do, do innych filmów, które oceniamy to jakby tą pompę ciepła. Ok, Mikołaj, powiedz mi, czy ogólnie, jak jeszcze powiemy o, o szafach hydraulicznych, czy, bo one są droższe, czyli klient jakby dopłaca więcej, żeby mieć szafę hydrauliczną.
Mhm.
Jakie są plusy takiego rozwiązania? Bo z twojej strony to na pewno, no bo ten, ten montaż jest już taki, powiedzmy, łatwiejszy i tak dalej, ale ze strony klienta, czy, czy w ogóle, jakie są plusy takiego rozwiązania?
Znaczy, ja osobiście, gdybym sobie teraz budował dom i miał sobie robić kotłownię, to sam bym sobie wstawił szafę hydrauliczną. No przede wszystkim to jest bardzo duża oszczędność miejsca. Mamy tutaj instalację bez bufora. Idziemy bezpośrednio w podłogówkę. Tutaj Acond nie boi się instalacji bez bufora.
To jest prawda.
<laughs> Nie mają z tym żadnego problemu, więc tutaj de facto kotłownia zajmie nam, nie wiem, z zero przecinek siedem metra kwadratowego.
Tak, siedemdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów, sto siedemdziesiąt centymetrów, tam jest dwieście pięćdziesiąt zbiornik, bo, bo ta szafa, to jest też ciekawe, bo e, szafa na zbiorniku dwieście jest prawie metr osiemdziesiąt, e, prawie metr dziewięćdziesiąt wzrostu wysokości, a szafa na zbiornik dwieście pięćdziesiąt jest taka sto siedemdziesiąt gdzieś.
No, jest trochę większe, trochę większa przestrzeń jak pralka. Mhm.
Także jest ten zbior, jest ona trochę szersza, zbiornik też jest e, szerszy. No okej, to w takim razie fajnie, że, mm, że porozmawialiśmy na temat tego, e, tego budynku i twojej pracy. Pewnie spotkamy się za chwilkę na kolejnym montażu, bo to taka teraz seria, że, że będę też śledził twoje prace, Mikołaj. E, częściej będę się pojawiał. E, kilka rzeczy o domu.
Zapraszam.
E, dom jest nowy, Ocieplenie, znasz jakieś wartości tego domu? Ja może do Państwa za chwilkę wrócę i sam już powiem, idę do gospodarza i dopytam się o wielkość domu, o ocieplenie i tak dalej i za chwilkę Państwu przekażę, a Mikołajowi już, już bardzo dziękuję.
Dzięki.
Dzięki. No to w takim razie powodzenia i, i, i dzisiaj fajnego jakby odpalenia, żeby klient już się cieszył w takim razie.
Dzięki. Do widzenia. Wracam. Dzięki. Wracamy do pracy.
Tak, a ja idę do klienta i za chwilkę do Państwa wrócę i po prostu powiem więcej o tym domu, o jego wielkości, ociepleniu i tak dalej. Do zobaczenia za minutkę. E, proszę mi powiedzieć, jeśli chodzi o ten dom, e, jakie on ma ocieplenie ściany?
No średnio jest osiemnaście centymetrów styropianu można policzyć.
Naokoło. A dom ile ma metrów?
dwieście metrów kwadratowych razem góra z dołem.
dwieście metrów kwadratowych, dobrze. A ocieplenie stropu?
trzydzieści centymetrów waty.
trzydzieści centymetrów. No i, i co? A to jest ile, jak tak z ciekawości, jak długo Pan już buduje ten, ten domek?
Znaczy ja go kupiłem w stanie surowym i, i kończę.
Tak. I adaptuje Pan go.
Tak, dokładnie.
Świetnie. A ja zadam pytanie, skąd pomysł, żeby zrobić właśnie yy, na miedzi?
Siedzę też w budowlance i, i, i w większości robimy na miedzi z, z instalatorami, z którymi współpracuję, robią na miedzi i tak jeszcze się podoinformowywałem ich, co najlepsze i no wyszło, że miedź jednak jest najlepsza do tego typu rzeczy.
Dobrze.
Droższa, ale, ale
A teraz, bo to tak będzie pięknie wyglądać, jest pytanie, czy będzie Pan to izolował?
będę izolował.
Będzie Pan izolował. No i, i ale tak jak powiedziałem przed chwileczką, e, materiał jest bardzo trwały, szafa ze stali nierdzewnej, e, pompa ze stali nierdzewnej na miedzi będzie służyć bardzo dużo, długo.
No miejmy nadzieję.
Super. To w takim razie życzę miłego użytkowania.
Dziękuję.